Wiadomości kropka com. Dzień dobry, ulica Michigan zamknięta od Ohio po prawie Water Tower. Mnóstwo policji, co jakiś czas podjeżdżają agenci federalni po to, by zbierać meldunki i po to, by rozmawiać z policjantami na temat tego, co działo się dzisiaj w nocy. Konferencja prasowa goni konferencję prasową, dlatego polecam Wam podglądanie naszego fanpage'u wiadomości kropka com na Facebooku, naszej strony wiadomości kropka com w internecie, bo tam na bieżąco będziemy te wszystkie informacje uaktualniać. Niestety ulica Michigan przede wszystkim znów została zdewastowana, okradziona, poturbowana. Wydawało się, że to, do czego dochodziło w Chicago, w centrum Wiecznego Miasta kilkanaście tygodni temu, już nie wróci. No i niestety te obrazki wróciły. Dużo mówi się o kontekście tych całych wydarzeń, który to kontekst miał się brać z wczorajszych wydarzeń w ciągu dnia i również sobotnich, ale pomyślałem sobie, że po pierwsze o tym możecie przeczytać na naszym fanpage'u i na stronie, a po drugie nie chcę mieszać kontekstów to wszystko, bo żaden kontekst nie powinien tłumaczyć zwykłych grabieży i najzwyklejszego i najbardziej podłego wandalizmu. Dlatego kontekst pominę, a skoncentruję się, co zresztą widzicie na zdjęciach i w krótkich filmikach wideo, jak wygląda ulica Michigan, która powoli zaczyna wracać do normalności, zaczyna się podnosić. Trochę przesadzona była część komunikatów, przede wszystkim właścicieli biznesów i pracowników miasta, żeby dzisiaj darować sobie przyjazd do centrum Chicago, bo może być niebezpiecznie. Co prawda część ulic jest zablokowana, przede wszystkim Michigan Avenue, no ale jednak policja panuje tutaj nad sytuacją. Niemniej jednak postanowiono wprowadzić godzinę policyjną od dzisiaj w Chicago. Chciałoby się zapytać, i skąd my to znamy? Te wydarzenia, których finał widzicie w obrazkach, rozpoczęły się w pół do pierwszej w nocy. Miasto błyskawicznie zareagowało w jedyny chyba sposób, w jaki mogło zareagować, czyli podniosło mosty. Pojawiła się oczywiście na miejscu policja. Wiemy po dzisiejszej konferencji prasowej burmistrz Lori Lightfoot, że sto osób zostało aresztowanych, trzynastu funkcjonariuszy odniosło obrażenia. Świadkowie mówili, że było słychać strzały zarówno po stronie wandali i złodziei, jak i również po stronie policji, no ale trzymając się tych oficjalnych informacji z konferencji prasowej, o ofiarach mowy nie ma. Mam na myśli oczywiście ofiary śmiertelne, a wtedy, kiedy słyszymy o strzelaninach, to takie od razu nam przychodzą do głowy. Wygląda na to, że próbowano sobie radzić ze sforsowaniem witryn sklepowych, tego, czego nie udało się sforsować albo czego sforsowanie zajmowałoby zbyt dużo czasu, gdyby trzeba było tłuc deskorolką albo jakimś młotkiem, postanowiono taranować samochodami, po prostu wjeżdżano w witryny sklepowe, naruszając konstrukcję szyb, albo też tłukąc je, albo po prostu razem z ramami wpychając częściowo do środka, co oczywiście umożliwiało wejście Bandytów i złodziei po to, żeby plądrować, a plądrowano niemalże wszystko. Niektórzy przyjechali tutaj przygotowani, wyciągając z bagażników albo też z kieszeni worki na śmieci i w te worki na śmieci były pakowane wszystkie te skradzione rzeczy. Bardzo bym chciał zakończyć tę relację mówiąc, oby był to ostatni akt wandalizmu i złodziejstwa w centrum Wietrznego Miasta, w tym akurat wypadku po raz kolejny przy ulicy Michigan. No ale nauczony doświadczeniem i życiem zdaję sobie sprawę, że, że prawdopodobnie do takich aktów będzie jeszcze dochodzić, bo tak jak powiedziałem na początku, to co wydawało się nam zakończone pewnym etapem Chicago, niechlubnym, no niestety powróciło dzisiejszej nocy. Oby się nie zadomowiło, bo myślę, że i mieszkańcy Wietrznego Miasta, i wszyscy ci, którzy tutaj przyjeżdżają do pracy, na spacer, na wycieczkę, nad jezioro, po to, by rozkoszować się urokami centrum Chicago, mają prawo do tego, żeby czuć się bezpiecznie. Paweł Kuliński, wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.